My jesteśmy witaminki, hopsasa, hopsasa. Mamy także zdrowe minki, hopsasa, hopsasa.
To bardzo liczna B. Witaminy B1, B2, B6, B12. Tyle ich jest. Nie róbcie zdziwionej miny. Wesoły nastrój i dużo uśmiechu mieć będziesz, jeśli zjesz trochę orzechów. Fasola, groszek, kapusta, sałata. Nabierzesz sił, by iść na koniec.
Wszyscy dobrze znamy, gdy jesteśmy chorzy, to ją zażylka z talerza zniknie. Gdyż każda
Wspaniała postawa. Nie ma mowy o krzywicy. Piękne, zdrowe zęby, bez żadnej próchnicy. Mleko ma.
Prowadzimy zbiórkę zużytego sprzętu Elektro AGD za drzewko.
Bardzo proszę, 6 pań tutaj do stolików.
Można oddać i nabyć i za to otrzymać drzewko.
Tak serdecznie zapraszamy. A my słuchamy, patrzymy na zespół Nasze Strony z Brusewa.
Mamy przedstawienia przygotowane przez naszą szkołę, były przedstawienia również przygotowane przez mój klub, czyli przeze mnie i moje koleżanki.
Zaznaczam, że na zakończenie będą czarne kapelusze. Zespół Dent.
Mamy przyjezdne zespoły, mamy dzisiaj dietetyków, mamy panie z Sanepidu, mamy zdrowe naczynia.
Póki co Nasze Strony z Brusewa. Bardzo proszę.
Już nawet sama nie pamiętam. Oczywiście Wesołe Miasteczko musi być.
No a my zaśpiewamy bardzo znaną na Kaszubach piosenkę Mój tata sobie był
A przede wszystkim mamy piękną pogodę. Jest to piękny czas, piękny dzień. Jutro jest następne święto. My cieszymy się z tego, że przyjechali Państwo do nas i dla nas to jest dopiero półmetek, bo jeszcze będziemy się bawić do późnych godzin nocnych z zespołem, który będzie nas zabawiał podczas zabawy tak zwanej ogrodowej.
Proszę mi powiedzieć, czy na drugi rok mieszkańcy też mogą liczyć na tego typu imprezę?
Tak, tak jak powiedziałam, jest to nasz piąty festyn, także <clears throat> będziemy na pewno organizować szósty. Na pewno będzie zbiórka RTV i AGD, bo to jest naprawdę potrzebne. Ludzie pozbywają się zużytych telewizorów, pralek, lodówek, wszystko przywożą do nas. Nawet pytają, kiedy będzie, że mogą opróżnić sobie garaże, strychy, inne pomieszczenia, także to na pewno towarzyszy. Na pewno są na pewno zawsze też zespoły regionalne, też mamy Wesołe Miasteczko, tylko na pewno będzie inny temat, tak? Inna myśl przewodnia.
Jest nam tak trudno, że myśmy się prawie pokłócili. Ale trzeba wybrać tą najładniejszą i najsłodszą witaminkę, ale tu są wszystkie dzieci równe. Dlatego myśmy zdecydowali pierwsze miejsce Kinga i Dominika Derc. Brawo! Proszę się pokazać, dziewczynki, bo wyście naprawdę bardzo ładnie wyglądały. Obydwie bardzo fajnie, myśmy się nie mogli zdecydować, ale dobrze, że wy jesteście siostry. Tak, teraz drugie miejsce. Drugie miejsce Oliwka Labuda. Oliwka Labuda, drugie miejsce. Trzecie miejsce Emilka Kloka. A jeszcze jedno miejsce, takie najbardziej wyróżniające, takie bardzo naprawdę najlepsze chyba. To jest Antonina Jędraszak. Dla Antosi, Antosia jest najmilsza i tak z tyłu biegała za wami, biegała, biegała. Dla Antosi. I życzę wam witaminki, żebyście tak fajnie rosły jak teraz i wszystkiego najlepszego.
Nie! A ty weźmiesz? Drugą rączką też? Też drugą rączką? Ale dużo weź, tak mocno. Mocno weź. No, nie masz siły?
Rozstrzygnięty został konkurs Śniadanko zdrowe, smaczne i apetyczne i dietetyczne. I znowu mieliśmy problem. Żeśmy się pokłóciliśmy się trochę, pani Krystyno. Nagrody w tym rozda
Krystyna Lange.
I dlaczego myśmy przyznali te nagrody, bo było nam tak trudno, bo wszystkie rysunki są fajne. Naprawdę, bo to dzieci rysowały w różnym wieku. Dlatego nam jest bardzo trudno. Pierwsze miejsce, pierwsze miejsce.
Natalia Ostrowska.
Natalia Ostrowska.
Prawej stronie pośrodku Gnieżdżewo, tutaj Leśniewo. Proszę się odsłonić, żeby publiczność widziała.
Tutaj, pierwszy ten, bo później to ten, dobra? Jo, pierwszy uczeń. A więc proszę Państwa, to wszystko odbywa się na czas. Dwie serie. Przypominamy, po Państwa prawej stronie startuje Werblinia, po środku startuje Gnieżdżewo, a po Państwa prawej stronie Leśniewo. A więc jedna kobieta skrobie, druga kobieta zrobić utrzeć pół kilograma marchwi. Kobiety z kół gospodyń wiejskich są specjalistkami w tej branży. Bardzo proszę nie podchodzić na razie. Proszę, żeby była widoczność, bo chodzi o to, żeby publiczność widziała. Na razie mamy 1,5 minuty. To jest pół kilograma.
I tak na gorąco to jeszcze chciałam bardzo gorąco podziękować naszej Iwonce. Iwonka to jest moja przyjaciółka i jest kierownikiem oddziału puckiego.
Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Pucku.
Zgadza się, to jest właśnie pełna nazwa i emocji. A Iwonka to jest kochana osoba, która pomogła nam przeprowadzić wszystkie konkursy, znaleźć sponsorów i przeprowadzić je. Przygotowała dyplomy, po prostu nas troszeczkę wyręczyła, że tak powiem. Dlatego ogromne podziękowania dla Iwony.
Dziękuję również tutaj dla Mariolki, która jest jak gdyby kołem motorowym całego przedsięwzięcia.
Leśniewo gotowe? Czekamy, tak, tak, pomalutku czekamy. Werblinia tak.
Mogę ja zmienić też tę koleżankę?
Pytanie.
Jeszcze idzie 15.
A więc, proszę Państwa, rozpoczęliśmy drugą serię sztafety marchwiowej. Teraz startują przedstawicielki trzech gospodyń wiejskich: Licewa, Brzezina i Łebcza. 2 minuty 12 sekund 69 setnych. Oto najlepszy rezultat pierwszej serii w wykonaniu Werblini. Nieco słabiej, tylko o 3 sekundy i 30 setnych miało Gnieżdżewo.
Niech Marysia weźmie.
No właśnie, tutaj Paweł się teraz bardzo śpieszą, bo przecież jak
Dzień dobry, witam Państwa. To jest ekologiczny festyn i już robimy to piąty raz. Jest bardzo fajnie dla ludzi, dla wszystkich, także miejmy nadzieję, że każdego roku będziemy to samo robić. Jak zdrowie dopiszę. Dziękuję.
Oczywiście tarkuje jedna kobieta.
Dziękuję.
Za mało ząbki to ma. To ma za małe ząbki.
A teraz tutaj patrzymy po 2 minuty 12 sekund i 69 setnych. Na razie mamy minuta 48, a więc jeszcze te panie mają szansę na drugie miejsce. Ale czy tak będzie, przekonamy się za chwilę. Trzeba tutaj podnieść, wszystko trzeba utrzeć. Panie z Lisewa i Łebcza walczą teraz o drugą lokatę. Jak na razie 2:03. Jeszcze 8, 7 sekund, walka o miejsce drugie. Zobaczymy, czy się uda. Jest! Proszę Państwa, ostatnim 2 minuty 11 sekund i 18 setnych uzyskały panie z Lisewa, a teraz tutaj panie walczą o miejsce trzecie. Sztafety marchwiowej. Pierwsze miejsce Mrzezino. Brawa dla Mrzezina, które zdecydowanie czasem wygrało. <laughs> Lisewo 2:11. Teraz to jest kus zasłużony. <laughs> Teraz trzecie miejsce panie, które wygrały pierwszą serię.
Gratulujemy Państwu.
Bardzo proszę, trzecie miejsce KGW Gnieżdżewo. Serdecznie gratulujemy. Upominki za uczestnictwo w konkursie. Wszystkie te.